Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kruk i chcę Was poinformować o jednej bardzo ważnej rzeczy, że w najbliższą środę odbieram mój zestaw mikrofonowy, który umożliwi mi nagrywanie rozgrywki z serwera Betterside RP WLOF. Oczywiście będę się starał jak najlepiej pokazać cały serwer, jak i najlepiej moją rozgrywkę. Oczywiście to jest pierwsza moja taka rozgrywka na serwerze roleplay, więc dosłownie zobaczycie mój, że tak powiem, pierwszy dzień, można tak to stwierdzić. A tak naprawdę to oglądałem już nieraz różnych tam streamerów z o wiele większym portfolio z nagrywania i streamowania, więc zobaczycie mniej więcej, jak mi to wszystko wyjdzie. Więc widzimy się w najbliższym czasie, prawdopodobnie w sobotę, ewentualnie w piątek wieczorem usiądę do robienia odcinka, więc prawdopodobnie na niedzielę, ewentualnie poniedziałek dostaniecie pierwsze odcinki. Więc oczekujcie i zobaczycie, jak to będzie mniej więcej wyglądać. Więc trzymajcie się, no i do następnego. Cześć!